Witam serdecznie, dzisiaj zapraszam na pulchny biszkopt. Troszkę zamęczam Was tymi biszkoptami, ale jestem pewna, że ze mną nauczycie się robić biszkoptów. Jeśli ktoś jeszcze ich nie robił, niech spróbuje. Biszkopty to wartościowe ciasta, beztłuszczowe, lekkie i bardzo smaczne. Około pół szklanki mąki, 140 ml, mieszam z jedną łyżką z brzuszkiem mąki ziemniaczanej i zaraz ubijam na sztywno 4 białka ze szczyptą soli. Kiedy piana już jest dobrze ubita, dodaję partiami cukier, dodaję także cukier waniliowy, 150 ml cukru lub takie 3/4 szklanki o pojemności 250 ml i płaska łyżka cukru waniliowego. Po dobrym ubiciu z cukrem widać, jak masa jest aksamitna, taka lśniąca, no i zdecydowanie gęściejsza. Teraz pora na żółtka. Do żółtek dodałam 3 łyżki wody. Może być chłodna, może być zimna, może być ciepła. To taki prostszy przepis na biszkopt. Na tym etapie pamiętamy, żeby już krótko miksować, tylko do połączenia składników. Zapomniałam dodać właśnie cukru waniliowego, więc jeszcze tutaj to zrobię i bardzo króciutko zmiksuję całość. A teraz moment najważniejszy w biszkopcie, dodawanie mąki. Mąki wcześniej wymieszane dodajemy przez sito, żeby była delikatna, niezbrylona, napowietrzona. Mąkę dodawałam na 2 razy. I drugi ważny element to mieszanie. Dużą łyżką, bardzo krótko, tylko do połączenia. Jeśli widzimy gdzieś tam jakieś grudki, nie przejmujemy się tym, kończymy ten etap i wykładamy biszkopt na tortownicę z posmarowanym spodem, wysypanym bułką tartą. U mnie duża tortownica, średnica 28 cm. Boków tortownicy nie smarujemy, dzięki temu nasz biszkopt ładnie się trzyma i jest taki dość równy na całej powierzchni. I jak dotąd wszystko zrobiłam dobrze, ale po chwili przekonacie się, że popełniłam błąd. Nie jestem przecież robotem, jestem człowiekiem, również się mylę. Trzeba biszkopt po wierzchu posypać delikatnie mąką pszenną, około jednej łyżki przez sito, żeby ją mniej więcej równomiernie umieścić i dopiero ułożyć borówki lub jakieś inne lekkie owoce. Tutaj już przygotowuję moją piankę, taką białą chmurkę, którą zapieczemy jak bezę w piekarniku razem z biszkoptem. Podobnie jak do biszkoptu ubijam 4 białka ze szczyptą soli na sztywno, jeśli są małe, weźcie 5. Cukru zużyłam tutaj 150 gram, bo chciałam uzyskać efekt takiej pianki, ale jeśli chcecie taką typową bezę, musicie wziąć tego cukru 200 gram, czyli taką pełną szklankę 250 ml.
Cukier oczywiście dodajemy partiami, nie na raz, cukier waniliowy w trakcie. Teraz pora na dodanie mąki ziemniaczanej lub po prostu jednego opakowania budyniu bez cukru. I tym razem już krótkie miksowanie tylko do połączenia. I zaraz tą masę piankową wykładamy na biszkopt z owocami, wkładamy do nagrzanego piekarnika. Temperatura 155 stopni, grzałka góra-dół. Pierwsze 30 minut piekłam w 155 stopniach Celsjusza, potem obniżyłam i piekłam jeszcze 20 minut. Taka temperatura i czas wystarczy do tego biszkoptu piankowego. Nie obawiajcie się, nie będzie suchy. Jak widzicie, biszkopt wyszedł fantastyczny, smakował jeszcze lepiej, owoce spadły, ale i tak było pysznie. Polecam. Dzisiaj dziękuję pięknie za uwagę. Subskrybujcie, komentujcie. Zapraszam serdecznie na kolejne filmy.